Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj taki trochę nietypowy film, ponieważ dzisiaj pokażę e, Kiano. E, otóż Kiano Intelligent X trzy. Kiano Intelligent X trzy. Tak się ogólnie pa-, mm, opakowanie prezentuje. Opakowanie według mnie jest minimalistyczne, ale ładne. Dzisiaj Wam pokażę, mm, co nieco opowiem o tym komputerze, ale będzie trochę odcinek, mm, krótki. Już go mówię, w sumie mm, kupiłem go sobie na prezent dla mamy. Tak. E, Kiano to charakteryzuje się obiektywem na przodzie. Tak, nie przesłyszeliście się. Tutaj jest obiektyw na przodzie. Ten, y, kwadrat to obiektyw na przodzie. Elegancki napis Kiano. Informacje, takie niektóre. E, no i ogólnie co? Cała obudowa tego Kiano, mm, ogólnie cały Kiano jest spakowany no dosyć ładnie w takich, mm, w takim opakowaniu tutaj, tak. Są takie małe ws-, skrawki em, styropianu. No i co? Ogólnie to jest taki poręczny, mm, Kiano. To jest mm, laptop, ale jednocześnie też tablet. Mm, no i, e, o, otworzę <laughs> to jedną ręką, żeby nie kłaść telefonu. No i ogólnie wnętrze się prezentuje tak. Spód, y, tego laptopa, moi drodzy, mm, prezentuje się dokładnie w ten sposób. Ym, No i, e, oczywiście jest jeszcze odczepiany, mm, ekran. E, tak, jest odczepiany ekran i może to służyć jako tablet. Ma jeszcze dodatkowo przez to magnetyczne zamknięcia. Tak, ma magnetyczne zamknięcia. E, no i jest fajnie. Tylko muszę go teraz włożyć. E, no, nie było najmniejszego problemu, bo zatrzaski tutaj są magnetyczne. Więc nawet i jedną ręką tutaj to włożymy. Mm, To Kiano charakteryzuje się, mm, przyciskami głośności oraz przyciskiem zasilania, przyciskiem power. Na przodzie możemy znaleźć, e, chyba diodę, ewentualnie kamerę. Nie wiem do końca. Mm, tak, tak, chyba tu też kamerę znajdziemy. Sorry za taką jakość, to jest telefonem nagrywane jakby co. Ale tak, mm, no, to znaczy ogólnie YouTube'a traktuję jako hobby, e, więc tak to można by powiedzieć wygląda. No i mm, ogólnie w tym komputerze siedzi Intel Atom, tylko nie wiem niestety który. E, coś koło dwa giga ramu, mm, O dziwo tutaj jest zainstalowana yy, dziesiątka. Sprzęt ma dwa gigabajty ramu. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale postawili tam dziesiątkę. Normalnie dziesiątkę i ta dziesiątka to po prostu działa sobie. O, uruchomiło się i wita nas animacja rozruchowa napisu Kiano. Od razu tutaj jest kółko z Windowsa, że się kręci. O kurde, widać mój telefon. Widać <laughs> moje odbicie, ale dobra. Mm, ogólnie tutaj jest Windows. Mm, ogólnie tutaj jest Windows dziesiątka właśnie. No i jedyny minus w zasadzie tej dziesiątki to jest w sumie tylko to, że troszeczkę długo się loguje. Ale jak już się zalogujemy do tej dziesiątki, w zasadzie jeśli użytkownik nie ma skonfigurowanego hasła, jest z automatu autologowanie, to jeszcze dodatkowo mm, y, o, jesteśmy na pulpicie dziesiątki, to już. Menu start, jak widzicie, działa całkiem dobrze, chociaż ma takiego małego laga, ale ogólnie powinno być dobrze. Ogólnie to powinno być dobrze, menu jest takie ładne, czarniuśkie, mi się to naprawdę podoba. Niektóre grafiki takie coś właśnie mają, a niektóre takie przeźroczyste. Chyba tutaj efekty przeźroczystości są, są po prostu wyłączone i dlatego taki efekt. Muszę zobaczyć po prostu na swoim głównym kompie też. No i w zasadzie to tyle. No i tymi przyciskami tutaj możemy sterować głośnością. E, tylko niestety nie ma sterownika od dźwięku, więc e, o tyle taki problem. Ogólnie cały ten system jest totalnie czysty. Nie ma tutaj żadnych sterowników, nic, po prostu cito. No i to by było w zasadzie na tyle. A jak komputer pracuje, to w ogóle wyświetla tu się taka dioda, pewnie wspomagająca kamerę, chociaż nie wiem, po prostu tak jest. Dobrze, wyłączamy, chociaż mm, właśnie, a propos skrótów, to nie można nacisnąć po prostu z Alt F cztery, tak jak tu, tylko trzeba mm, też bawić się po prostu F N, Alt i F cztery, naprawdę, po prostu to jest e, moim zdaniem najgorsze w takich małych laptopikach. Mm, tak, tak to jest. O świetnie, próbuję zlokalizować kursor przez telefon, ale tak to by wyglądało. Laptop jest naprawdę cichutki. Jeśli ktoś ma tylko tego używać do edukacji, to ja myślę, że mu się jak najbardziej nada.
No i tu są po prostu ogólnie diody. A jeszcze, zanim to, to omówię wam porty, jakie tu posiada, bo na skraju urządzenia znajduje się port U S B. Zwykły taki port U S B, nie ma co się przeceniać. Tutaj jest wejście słuchawkowe. A dobra, już wiem. Nie, to nie było wejście słuchawkowe, co twierdziłem dziwacznie w szkole. Ale dobra, no to tu są wejście U S B i kart S D. Nie wiem, coś tak mi kolega mówił, że niby kart S D. No i tak naprawdę po prostu producenci mają fobię na napisie Kiano, bo to znaczy filię na napisie Kiano, bo po prostu ten napis Kiano jest wszędzie. Dobrze, ja kończę nagranie, to by było raczej chyba tyle.